Perfect Clean. Pranie tapicerki, ozonowanie, kompleksowe sprzątanie domów, czyszczenie, konserwacja podłóg, mycie i czyszczenie okien. Zakres i system pracy dostosowujemy indywidualnie do klienta.
Maria Wilgosz, zapraszam na kolejne wydanie Faktów Milickich. Dziś w faktach. Majówka w gminie Milicz. Dąb Niepodległości w Sułowie. Ogólnopolski turniej wiedzy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym. 1 maja świętowaliśmy 15. rocznicę wejścia Polski do Unii Europejskiej. Przez te wszystkie lata, dzięki współpracy, środkom europejskim oraz wielkiemu zaangażowaniu lokalnych samorządów i społeczności, nasz kraj przeszedł niesamowitą metamorfozę. Gmina Milicz wraz z Ośrodkiem Kultury w tym dniu zaprosiła Miliczan do wspólnego świętowania tej rocznicy. O godzinie 12 rozpoczęła się majówka przy akwarium plenerowym w Miliczu, połączona z otwarciem sezonu rowerowego.
Dziś 1 maja, obśmiewane przez lata święto pracy. Jednak pomimo zmiany ustroju jest nadal dniem wolnym. Pozostaje nadal świętem pracy, a od 15 już lat świętem pracy na rzecz Unii Europejskiej. Wszystkim sceptykom integracji warto przypomnieć marzenia milionów Polaków z lat 80. i 90. Marzenia o byciu w Unii, marzenia o byciu pełnoprawnymi Europejczykami, marzenia o uczestnictwie w życiu Zachodu. Od Unii Lubelskiej do Unii Europejskiej. Powiedział jeden z wybitnych Polaków. Zainteresowani dobrze wiedzą kto. I odmienił tym samym oblicze ziemi. Tej ziemi.
Zastanawiasz się, co by było, gdyby nie Unia Europejska? To proste. Podjedź na granicę w Medyce, w Hrebennem, w Terespolu, przekrocz tę granicę i zobaczysz. To jest zmiana dla Polski, to jest zmiana dla Europy. 4 lata później składaliśmy wniosek na budowę ścieżki rowerowej ze środków unijnych. Wtedy autorem tego projektu Łukasz Rokita przygotował wniosek, który pozwalał nam już od 1 maja 2012 roku powiedzieć: rowerzyści wszystkich krajów, łączcie się. I tutaj 1 maja rozpoczynać sezon rowerowy tego pięknego sportu, tej pięknej rekreacji. I dzisiaj dzieci, które urodziły się już w Unii Europejskiej i wnuki, które urodziły się już po 2004 roku, korzystają z dóbr, z tego wszystkiego, co nam dała wspólna Europa. Korzystają także z tej Europy wolnej od wojen, wolnej od konfliktów.
I niech tak będzie jak najdłużej, niech tak będzie zawsze, a dzisiaj cieszmy się rowerem, ścieżką i piękną pogodą. Wszystkiego dobrego.
Pomimo kapryśnej pogody radośnie obchodzono w gminie Milicz Święto Konstytucji 3 maja. Oficjalne uroczystości rozpoczęły się pod Urzędem Miejskim, spod którego wyruszyła parada nad Milicki Zalew Rekreacyjny. Tradycyjnie uroczystości uświetnił polonez w wykonaniu gimnazjalistów, którego choreografię przygotowała pani Danuta Żołdak. W paradzie udział wzięły też jak co roku mażoretki, seniorita oraz Milicka Orkiestra Dęta.
228 lat temu nasz kraj, będący w głębokim kryzysie, wzniósł się nad swoje wyżyny i po raz pierwszy zadziwił Europę. Zadziwił ją w ten sposób, iż jako drugi kraj po Stanach Zjednoczonych spisał nowoczesny dokument, nowoczesną konstytucję, która znosiła liberum veto, tworzyła instytucje centralne oraz stałą armię. Ideą konstytucji była przede wszystkim równość wszystkich wobec prawa. Wprowadzała trójpodział władzy: władzę ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Przez lata konstytucja była wzorem w czasach zaborów. Była wzorem do naśladowania i była przyczynkiem do tego, iż nasi rodacy, walcząc o niepodległość, zawsze kierowali się jej fundamentami.
26 kwietnia w parku imienia Tadeusza Suchorowskiego w Sułowie miało miejsce uroczyste posadzenie Dębu Niepodległości dla Kresowiaków.
Z inicjatywy Stowarzyszenia na Rzecz Ekologii Humanistycznej EKOS i przy współpracy Sołectwa Sułów powstała inicjatywa, żeby upamiętnić ludzi pochodzących z Kresów Wschodnich. Dyskutowaliśmy, gdzie posadzić symboliczny dąb niepodległości dla Kresowian. Dyskutowaliśmy, gdzie i kiedy. Wybraliśmy miejsce. Jest to park imienia Tadeusza Suchorowskiego, który był pierwszym prekursorem, inicjatorem kultury na tych naszych ziemiach, tutaj w Dolinie Baryczy. Jest to park właśnie imienia Tadeusza Suchorowskiego. Tadeusz Suchorowski był kresowianinem i dlatego podjęliśmy decyzję, że właśnie w tym miejscu i w tym czasie, ponieważ jesteśmy jeszcze w okresie niepodległości i dlatego dzisiaj sadzimy ten symboliczny dąb dla Kresowian, żeby upamiętnić, że my przyjechaliśmy, właściwie nie my i nie ja, ale moi rodzice i około 75% społeczeństwa, które zamieszkało po wojnie, po II wojnie światowej tutaj na tych kresach, na tych ziemiach ziemi milickiej, i dlatego Czujemy się w obowiązku, żeby pamiętać o kresowiakach i ten dom właśnie jest poświęcony tym, którzy zamieszkali na tej ziemi, a którzy pochodzą z Kresów Wschodnich.
W czwartek 25 kwietnia 2019 roku w Szkole Podstawowej nr 1 w Miliczu odbył się powiatowy finał ogólnopolskiego turnieju wiedzy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym, organizowany corocznie przez Komendę Powiatową Policji w Miliczu, a adresowany dla uczniów szkół podstawowych. W województwie dolnośląskim turniej realizowany jest w czterech etapach: eliminacje szkolne, powiatowe, strefowe i finał wojewódzki. W eliminacjach międzyszkolnych powiatu udział wzięły drużyny zwycięskie wyłonione w eliminacjach szkolnych.
Proszę powiedz mi, jak jechało Ci się? Jak oceniasz ogólnie też tą imprezę?
Ogólnie to ten konkurs jest bardzo fajny, są zawsze fajne nagrody. Jechało mi się w tym roku dobrze, bo jestem tutaj już czwarty raz, tylko miałam 3 punkty minusowe. I ogólnie bardzo lubię ten konkurs, bo jest taki inny niż wszystkie i jest fajna właśnie ta część praktyczna, kiedy można pojeździć na tym slalomie i na tym całym torze.
A jak Ci poszło na slalomie?
Dobrze. Ogólnie w tym roku mi poszło najlepiej chyba, jeszcze lepiej niż w zeszłym roku, bo miałam właśnie tylko 3 punkty. Najlepiej mi poszła właściwie ósemka, bo nie straciłam żadnego punktu, a ósemka jest dosyć trudna.
Tak, jesteśmy właśnie w trakcie rozgrywania finału powiatowego turnieju bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Ten turniej co roku odbywa się już po raz kolejny raz. Turniej polega na tym, że szkoły w powiacie milickim, zarówno szkoły podstawowe, jak i szkoły podstawowe, gdzie są jeszcze klasy gimnazjalne, organizują sobie szkolne etapy. Zwycięzcy tych szkolnych etapów przychodzą tutaj właśnie tak jak dzisiaj na etap powiatowy, a zwycięzcy dzisiejszego turnieju będą reprezentować powiat milicki na etapie strefowym we Wrocławiu, który będzie się w maju. Natomiast zwycięzcy już tej strefy idą dalej i mogą reprezentować nawet województwo dolnośląskie już w finale ogólnopolskim. Do dzisiejszego turnieju zgłosiły się trzy szkoły. Szkoła podstawowa numer 1, szkoła podstawowa numer 2 to są szkoły z Milicza i szkoła podstawowa z Kuźnicy Trzeszyckiej. Ten turniej jest podzielony na dwie kategorie wiekowe. Pierwsza kategoria to są uczniowie w wieku od 10 do 12 lat i druga kategoria od 12 lat wzwyż. W pierwszej kategorii, w tej młodszej, mamy dwie drużyny, szkoła podstawowa numer 1 i szkoła podstawowa w Kuźnicy Trzeszyckiej. W kategorii drugiej, tych uczniów starszych, mamy trzy drużyny. W kategorii uczniów młodszych drużyna składa się z 4 osób. Te starsze grupy drużyny mamy tutaj trzyosobowe. Turniej składa się z trzech części. Część praktyczna to to, co Państwo widzicie za mną, to jest jazda rowerem po torze przeszkód. Następnie jest część teoretyczna, czyli rozwiązywanie testów wiedzy, gdzie uczniowie muszą rozwiązać te testy. Tam na testach mamy na przykład pytania dotyczące Znaków drogowych, ruchu na skrzyżowaniach itd. I trzecia część to są zajęcia praktyczne dotyczące pomocy przedmedycznej.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne wydanie Faktów Milickich.